Czerwony las! A zastanawiałem się akurat, czy nie piknąć offer offeringa na tą mapę. No to tu tradycyjnie trap. Na schodach też, tu na dole. Sobie totem tu zatrapuję, bo mam obok. Trap. Na wszelki wypadek jeszcze tu. I teraz zajmijmy się gierką. W tym miejscu myślę, że mogę też postawić trapa. Tu nie kręcą. Tu nie kręcą. To to ognisko, ja myślę, że kroki słyszę. Tu kręcą. Ciao. O, coś już poszło. Pacynka. Dobra. Mogłem wlatywać od razu na tym ataku. Co to za gania, gonitwa? Chodź tu. Ojoj. Nie odpuszczę ci. Chodź. Mam cię. Szybko nuta. Ten totem poszedł, bardzo szybko. Coś jeszcze mi poszło? Nie. Ziomek ma awka. A. No dobra. Chociaż w sumie to laska. No dobra. Zadanko zrobione, powal dwóch surwów. Idziesz hak. Dewiór na jedynce. Pięknie, pięknie. Ciekawe, czy oni wiedzą, że mają awka. Tu pójdzie trap. Tu pójdzie trap. I lecimy dalej w świat. Dewiór mi już stąd łapie. Pięknie, pięknie. Ten dewiór na tej hak w sumie może być mocny. Tu kręcicie gena. Z tej strony wejdę. Cześć. O ty pindo. Chodź tu teraz. <laughs> Nie, ale ten zasięg na tej postaci tego ataku zwykłego jest tak daleki, ale to tak daleki. Czy ja mogłem tędy wejść? Ja mogłem tędy wejść, by mi to... Zdarza się. Oj, zdarza się.
Tu się cofnę. Dwa trapy poszły. Trzy haki. No. Trzy haki, dwa generatory. To już nie jest taki dobry wynik. Pobiegniemy na to. Ruina poszła. Oj, to teraz będzie ciężko. Został Dewiór tylko żywy. Cześć. Ganiamy się. Już mogę kliknąć. I mogę się tepnąć? Nie mogę się tepnąć. Dobra. Cześć. Dewiór, żyjesz, nie? Już nie wiem. Ten Dewiór się nie świeci. Żyjesz, Dewiórze, dobra. Trap. Trap. Oni się wyleczyli. Nadrobimy. Mam przeczucie, że ten generator będzie kręcony, ale moje przeczucie się jak zwykle myli. Tu są ślady. O Jezus, co ja zrobiłem? Chronię tego dewióra za wszelką cenę, nie? To jest jedyny perk, który mi pozostał, nie chcę, żeby zniknął. Słyszałem tupnięcie. Wstawię to na razie. Dewiór na czwórce, czyli już ich mam na jednego hita. Tak mi się wydaje. Cześć, koleżanko. Mam nadzieję, że ty nie masz trójki, tylko dwójkę. Tak jest. Tu mi dwie inne koleżanki odbiegły. Nie, mój dewiór. Mój dewiór. O nie. Teraz mam kłopoty. Cześć. Muszę zabić jednego surwa. Jak zabiję surwa, to moje problemy znikną. Cześć. Dwa razy się nie nabiorę na to samo. Gdzie ty jesteś tu? Kurde, jak oni to zrobili? Przecież to było tak zatrapowane tutaj. Hmm. W tym przejściu się jeszcze postawi trapa. Mogłem pod hakiem postawić trapa. Wyleciało mi to z głowy. Za bardzo się skupiam na innych rzeczach. To jest surf. Cześć. O, ty chyba chcesz memento.
No to memento mori. Gdzie ty jej tą rękę wsadziłaś? Co ty jesz? Ej, co ty jesz? Najadłaś się? Blood on your face zdobyto trofeum. No to fajnie, no to fajnie. Mm, teraz wydaje mi się, że nie mają co zrobić. Przecież przed chwilą wisiałaś na haku. Ja tobie odpuszczę. Cześć. Ciebie nie zabiję. Co nie, bo ty masz już dwójkę, to... Ta. No ty byłaś na haku dopiero co. Tu jest trap, dobra. Nie zauważyłem. Nie chciałbym tunelować za bardzo. Cześć. Ty byłaś tylko raz na haku, więc... O, jeszcze w trapa wbiegniesz. Mam nadzieję, że mi tam ta ostatnia laska nie ucieknie własem, nie? Teraz tylko tą Meg na hak dać. I potem po prostu trzech surwów położyć. O! Podnoszą się tam. Ja już spamuję trapa. Na wszelki wypadek. Cześć. Się tu healujecie. O, cześć Meg. Ty jeszcze nie byłaś na haku. Ściągnij tą celinę. Dobrze. Wszyscy mają dwójkę. Fenomenalnie. Słyszę? Aha, jaj, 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 jaj. Pójdę na kogoś innego. No i tam są. Już mi nie uciekniecie. Ale tu Mikaela się polecisz. Destroy. O, ciebie tu nie ma. Robiła mnie trochę. Chodź. U, paletka. Uhuhu, wiedziała, że tak zrobię. Wiedziała. Ale zawsze to dodatkowe punkty. Trzeba ten generator skopać.
U góry. Teraz ja tu trapa postawię. No. O Jezu. Przedobrzyłem. Ty umierasz? Albo jeszcze nie. Byłem święcie przekonany, że umierasz. Okno, to jest podwójne, nie? Tak. Hm. Słyszeć, słyszeć. No, już to jest twój koniec. I Mori. Dobrze poszło. Teraz położyć dwa surwy zostało tylko. Dobrze rozegrałem ten mecz, ale strasznie się boję, że będzie włas. Tu pójdzie trap. Tu też pójdzie trap. Tu pójdzie trap. Zostały mi dwa trapy. W tym miejscu. I tu jest kręcony? Nie. Ale to w tym miejscu. Czekaj, tu. O. Nie, nie można tak pomiędzy drzewami trapa postawiać? Gdzie oni są? Nie bardzo chcę, żeby ten mecz trwał w nieskończoność. To by było zabawne, jakby to była. Się rozejrzeć. Go nie widzę. Tu się gen regresuje, ten nie jest kręcony. Oni generatorów nie kręcą. Mam cię. Lewo. <laughs> No. Jesteś moja. Siup. Co się stało? <laughs> Co się stało? Trap. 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 Nieważne, gdzie się będziesz czołgać, i tak wpadnie w trapa.
Dajcie mi już zrobić tego adepta. Jest gen kręcony. Czyli tu gdzieś musi być surf. Przykampiłbym ją lekko. No się czołga. Surf jest w tamtą stronę, tak? Halo. No, ona chyba gra włas. Dobra. To innej opcji nie ma niż liczyć na szczęście. Smacznego, wiedźmo. Tu nie ma wazu. Coś czuję, że ona go znajdzie pierwsza. Jest surf. Mam cię? Teraz mi odbiegniesz trochę daleko. Mam nadzieję, że was jest na małym. O! Nie odbiegła. No co? Co? Nie, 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 nie. Jest! <laughs> Jest adepcik. Jest adepcik. Aż wstałem z wrażenia. O, dobrze poszło. Merciless Killer. Dobra, dziękuję za oglądanie. Jestem zadowolony z tego meczu w miarę. Adept udany. Zmieściliśmy się w piętnastu minutach. Dziękuję za oglądanie. Cześć, papa.